W strategii Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa zapisaliśmy, że nasze kształcenie musi się opierać na jakby trzech nogach. Oprócz klasycznych zajęć, wykładów, laboratoriów, dodatkowo pracy własnej studentów w zakresie projektów, musi być ścisła współpraca z partnerem przemysłowym. Chodzi o to, żebyśmy kształcili to, co w tej chwili jest w danym momencie potrzebne, ale żeby mieć dostęp do nowych technologii, musimy mieć współpracę z najlepszymi firmami i do takich na pewno należy PGE Baltica.
Otwieramy tym razem specjalność na Politechnice Gdańskiej związaną z biznesem offshore'owym. PGE ma na myśli tutaj też ten local content. Polskie firmy, polskie instytucje naukowe, polskie szkoły mogły korzystać z tych dobrodziejstw, z tej inwestycji i tak naprawdę kształcić te kadry i rozwijać również swoje umiejętności, swoje kompetencje, tak żeby ta konkurencyjność i atrakcyjność tego biznesu była jak najbardziej konsumowana tutaj lokalnie na terenie Polski.
Na Pomorzu nasza gospodarka jest mocno na morzu oparta. Głównym źródłem dochodu ludzi w Pomorskim jest gospodarka morska i morska energetyka wiatrowa jest super szansą, dlatego że jakby wzmocnimy siłę naszego regionu poprzez właśnie wejście w ten obszar.